Witajcie serdecznie z najgorętszego miasta w Polsce. Najgorętszego nie tylko za sprawą pięknej, choć wrześniowej pogody, ale i za sprawą najprawdziwszej plenerowej kuźni, w której się właśnie znajdujemy. W centrum Legnicy stanęło miasteczko kowalskie. Dlaczego? To wszystko wyjaśni nam Jolanta Skrzypczak, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Legnicy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. No właśnie dzisiaj jest to drugi dzień turnieju Kowali o Srebrne Klucze Legnicy. W tym roku po raz dwudziesty drugi Ośrodek Sportu i Rekreacji organizuje właśnie turniej Kowali. W tym roku przyjechało do nas rekordowa liczba kowali, bo jest ich ponad trzydziestu. Przyjechali ze swoimi rodzinami, przyjechali z całej Polski, bo od morza po Tatry, od wschodu do zachodu, ale też przyjechali z Niemiec oraz z Czech. Także mamy międzynarodowy turniej kowali.
I to tu w samym centrum miasta się naprawdę dzieje. Oni naprawdę tu kują to żelazo, póki gorące.
Tak, w dniu wczorajszym zrobiliśmy nocne pokazy kucia, były efekty mm, ognia, efekty świetlne, był pokazany trud pracy kowalskiej i wszystko działo się tutaj przy ulicy Najświętszej Marii Panny. Tutaj ulica żyje od wczoraj, a w dniu dzisiejszym przy tej pięknej aurze kujemy od samego rana i tutaj powstają prace, które później będą oceniane przez jury, ale także przez publiczność.
No właśnie, skoro o tej publiczności mowa i o tej ciężkiej pracy i trudzie, pani Joli na razie dziękujemy, bo też musi wracać do pracy. Idę y, łapać, że tak powiem, kowala na gorącym uczynku. Dzień dobry, dziękuję bardzo.
Oczywiście, dziękuję bardzo.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, Tomasz Pepliński. Przyjechałem z miejscowości Jędrzejewo, które jest koło Świecia w województwie kujawsko-pomorskim.
I jest pan najprawdziwszym na świecie kowalem.
Najprawdziwszym.
Co to oznacza dzisiaj?
Co to oznacza dzisiaj? To jest takie bardzo, to jest bardzo dobre pytanie, co to oznacza. Dla wielu jest to hobby, które stara, i staramy się to hobby rozwijać. Dla wielu jest to praca zawodowa, jednym słowem w ten sposób zarabiają na chleb. Czasami też jest tak, że to hobby gdzieś tam w trakcie przeradza się w taką pracę półzawodową, czy też próbę też dorobienia, czy zarobienia na chleb, a więc wielowymiarowe, u każdego inaczej, u każdego inna historia.
Na u pana?
U mnie historia hmm, kilkanaście lat temu przyjechał do mnie kolega, stanął w drzwiach dawnej kuźni, która została po pradziadku mojej żony. Stanął w drzwiach i powiedział, cytuję, i tu się nic nie dzieje. I wtedy pomyślałem, no faktycznie, może szkoda, może trzeba spróbować. I tak to mniej więcej się zaczęło od pierwszej próby, pierwsze jakieś drobne porażki, sukcesy, krok za krokiem i jestem tu, gdzie jestem.
Dzisiaj da się z tego wyżyć?
Pewnie da się z tego wyżyć.
Ja- Pewnie jak w każdym biznesie trzeba być też bardzo takim obrotnym, e, mieć trochę taką e, smykałkę, żyłkę do, do interesów, e, ale myślę, że przede wszystkim istotna jest uczciwość. E, ludzie nie lubią fałszu, szybko się orientują, że coś jest nie tak, jak po-, być powinno i trzeba być uczciwym po prostu.
Y, Jest pan bardziej kowalem artystą, y, czy takim kowalem, który podkuwa konie na przykład?
Nie podkuwam koni, od tego e, w dzisiejszych czasach jest osobny zawód, nazywa się podkuwacz. E, Natomiast e, nie jestem też kowalem artystą, bo s-, ten artyzm to troszeczkę tak nam na ustach e, może zbyt często. E, Staram się być rzemieślnikiem, e, włączam w to jakieś elementy ozdobne, a więc e, to, co wykonuję, to są zwykle elementy użytkowe z jakimś takim zacięciem, e, powiedzmy, e, właśnie ozdobnym.
A klepie pan kosę na babie?
E, tak, zdarzało mi się, chociaż dawno tego nie robiłem, ale zdarzało mi się, chociaż to nie jest robota dla kowala, to powinien każdy gospodarz umieć zrobić.
No ale to wytłumaczmy naszym słuchaczom, co to znaczy, żeby nie było, że tu jakaś przemoc się wkrada.
Że jakaś przemoc, o, oczywiście. Otóż baba, a może bardziej babka, jest to takie maleńkie kowadełko, e, które było wbijane w jakiś kawałek drewna i tą kosę rzeczywiście młotkiem, jej ostrze dokładnie, e, trzeba było, e, w zasadzie zregenerować, wyprowadzić do takiego stanu, w którym potem dawała się naostrzyć i działała odpowiednio w polu.
No ja się biję w pierś, b- nie młotem kowalskim, bo za ciężki, ale zepsułam panu robotę, no bo y, to żelazo już wystygło, a się mówi przecież kuj żelazo póki gorące.
Kuj żelazo póki gorące, przysłowie bardzo prawdziwe, ale nic się nie wydarzyło, wkładam z powrotem do ognia, mogę kuć dalej.
Także nie przeszkadzam, dziękuję bardzo i do zobaczenia w centrum Legnicy.
Dziękuję bardzo, kłaniam się.